Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Wydarzył się wielki news. Jeden wielki news i wiadomo, mi pisaliście, że obejrzał cały film, ale obejrzałem już sam. <laughs> Dlatego te najciekawsze fragmenty dodam wam do newsów, ale polecę wam, żeby obejrzeć sobie całość oczywiście. Chodzi o to, że nagły powrót Oj Wojtka jest na internet, który zniknął już jakiś czas temu, chyba ostatnie jego filmy to było w ogóle z Korei Północnej i potem nagle znikł. E, no to teraz wrzucił film Jak uniknąłem aresztowania. Jest to dwadzieścia cztery godziny temu i ma czterdzieści jeden minut i mam te najlepsze momenty dla was przygotowane i też inne newsy. E, Te newsy jakieś powalające nie są, więc się nie przygotowujcie na jakieś mega newsy oprócz tego Oj Wojtka, co wam skrócę. No bo na przykład, nie wiem, czy wiedzieliście, że Marcin Dubiel skończył Ironmana. <laughs> I wiem, pewnie się tego nie spodziewaliście i pewnie o tym nie wiedzieliście. Ja też tak średnio i średnio mnie to interesowało. Bardziej mnie interesuje to, jakby sam fakt tego, jaki imidż ma Marcin Dubiel, nie? Że on myśli, że on zrobi Ironmana, da wielki post o tym, że zrobił Ironmana i ludzie będą, nie wiem, mówili wow, super Marcinku i faktycznie niektórzy tak zrobili, ale jak sobie patrzyłem na komentarze, to tam jest samo, na przykład w bieganiu akurat masz wprawę, bo regularnie uciekasz przed konsekwencjami swoich czynów. To jest chyba najpopularniejszy komentarz. Dobrze, że Ironmana, a nie Iron Girl, przeproś Natsu, Lexi, Lux <laughs> i Justynę Sukanek. Im jest o wiele, wiele więcej tego wszystkiego. Więc to taka abstrakcja, którą chciałem zauważyć i się z wami podzielić, że chłop zrobił Ironmana i w sumie jakby nikt mu nie gra-, znaczy no gratulują mu, ale no raczej... Raczej mu to chyba nie pomogło. Tak dla przybliżenia, w momencie, gdy na przykład Patecki robił Ironmana, to no, było dość głośno o tym w internecie, nie? I naprawdę to było interesujące. A to, nie wiem, jakoś mnie to w ogóle nie, to nie zainteresowało. On pewnie by wszedł na Everesta bez przygotowań i by było takie, no i co? <laughs> Ale jak już mówimy o takich trochę upadkach karierowych, nie wiem, czy kojarzycie Taziego. On zasłynął ze swoich streamów, y, potem miał walki na fejmie, wygrał turniej, wygrał, wygrał milion złotych podczas fejmu. No i trochę o nim ucichło i wiele razy tylko było tylko, o Jezus, on wydaje na głupoty te pieniądze. No i kurde, okazało się, że on chyba kończy swoją karierę streamerską, bo narzeka na to, że deala ze skrzynkami stracił i że nic z tego nie zarabia i ma pięćdziesiąt widzów.
Dobra, widzowie, nie wiem, czy się kiedyś odpalę jeszcze. Brali mi współpracę ze skrzynkami, ja nic z tego nie zarabiam. Widzów mam pięćdziesiąt, robimy tylko do... Nie wiem, czy będę streamował jeszcze. Chujowo tak się potoczyło, ale no potoczyło się jak potoczyło się, nie? Potoczyło się jak się potoczyło. Chujowo to wszystko potoczyła się moja kariera, no ale jest jak jest, nie?
No i nie wiem, ludzie jak widziałem w komentarzach, bo sobie researchowałem bardziej, no to piszą, że raczej on w nic nie inwestował te milion złotych i trochę jakby, no nie, że przebalował, ale no na pewno jakoś nie, nie wykorzystał tego na tyle mądrze, żeby zbudować swoją y, sytuację, żeby zbudować swoje fundamenty w internecie i nie tylko jakiś content robić czy coś takiego. No i wiadomo, przykro się patrzy, zawsze się przykro patrzy na taki upadek trochę kariery, no ale sam sobie to zagotował, jakby nie patrzeć. I to może trochę taka przestroga dla na przykład minionków różnych twórców, których sobie robi na przykład Friz.
<laughs> które w pewnym momencie osiągają dużo, duży przypływ gotówki, o, mieszkanie kupujemy git i nagle, oj, zapominamy, idziemy w karierę muzyczną i to ja oczywiście żadnych przykładów nie daję dokładnych. Za to podróże wojownika ma się chyba dobrze, jego kariera nadal jest okej, tak mi się wydaje. Raz na jakiś czas jakiś vlog mi się jego wyświetli. No i z takich newsów, no to rozważa on powrót do freak fightów. O, to, to, to mnie zaciekawiło w miarę.
Czy uważam, że Fame M M A poszło w dobrą stronę, w dobrą stronę? No uważam, że przez to, że się robi właśnie galą hybrydową, e, no to to mnie troszkę zachęca do tego, żeby tam wrócić, ale w ogóle z powrotem potrzebuję tej chęci walki, tej, tego, wiecie, tych treningów i tak dalej, żeby mi się chciało znowu, no. Bardzo za tym tęsknię i... A to było, jakbym dostał dobrą propozycję od niej, taką naprawdę bardzo dobrą, e, i bym wiedział, że gala będzie fajna, chociaż w połowie sportowa, tak jak była na przykład ostatnia gala.
No i nie wiem, jakbym ja miał stwierdzać, to nie wiem, czy Fame idzie do końca w dobrą stronę. No na, no, na pewno jest lepiej niż było w y, ostatnim, nie wiem, roku, ale no nadal nie jest to tak fajnie, jak było kiedyś. Nie będę kłamał, trochę tęsknię za czasami, gdzie na przykład, nie wiem, Monika Kociołek występowała w Fejmie, nie? To były takie gwiazdy, że aż się chciało te konferencje oglądać, bo zawsze cię ciekawiło, co te osoby jakby jak się zachowają w takiej sytuacji. A tu no mamy to samo cały czas, no nuda trochę. No i dobra, najlepsze momenty z filmu Oj Wojtka po powrocie. Zapowiedział on ogólnie serię podczas tego filmu, serię z powrotu z Grecji do Polski autostopem, no i ogólnie za zero złotych po prostu, bo zablokowano mu konta po loterii. No i jak od Wenka wziąłem szoty z tego, bo on w sumie dość dobrze to zszotował na TikToku, no to na przykład była policja, żeby go aresztować, bo nie wiem, czy pamiętacie, było tak, że on był w Korei Północnej i każdy się ciekawił, że ej, ciekawe, czy Oj Wojtka też aresztują, bo on z tym samym wydawnictwem robił tego e-booka, co Budda i inne osoby aresztowane, jak tam Isamu aresztowano i nie tylko Lexi. No to się okazało, że faktycznie byli go aresztować, ale go nie było.
Informacja o tym, że policja była u mnie, żeby mnie aresztować. U mojej księgowej, żeby przejąć dokumentację mojej spółki. Wszystkie moje konta zostały zablokowane. Nie wiem, co robić.
Z takich ciekawszych rzeczy to Oj Wojtek wprost powiedział, ile zarobił na loterii. Jakby wprost powiedział, ile jakby się sprzedało e-booków, jakie były koszta, ile brało wydawnictwo, ile było dla niego. I to na pewno bardzo na plus, tym bardziej, że było na początku jego materiału, to od razu w oczach widzów i moich też od razu zaplusował.
Zarobiłem.
Siedem baniek. W sensie za tyle sprzedało się e-booka, ale na razie te pieniądze były na koncie wydawnictwa Influi, no bo wcześniej oni też pokrywali wszystkie koszta. Ostatnim i najwyższym kosztem dla wydawnictwa była faktura od influencera na ustalony wcześniej udział w zysku, na przykład pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No i można by pomyśleć, że moje konta zostały zablokowane właśnie przez tę fakturę.
Nie. Chodzi o podatek, który płaciło wydawnictwo, mimo że płacili go zgodnie z pozwoleniem. I państwo nagle stwierdza, że to jest nielegalne, wysyła facetów w kominiarkach z karabinami, granatami i nazywa nas grupą przestępczą. Z ludźmi, których nawet nie znam w połowie.
Cała narracja podczas tego filmu Oj Wojtka, no raczej była no jednoznaczna, że po prostu polskie państwo robiło jedno wielkie show yy, i generalnie to trochę, trochę nie zasłużyli na to, że oni są jakby pokrzywdzeni w tym wszystkim, w sensie ci, co organizowali te loterie. No i ja mam taki zgrzyt, nie? No mam taki zgrzyt, ale tylko z jednego powodu, że okej, jakby prawdopodobnie nie było to łamanie prawa, tak zgaduję, no ale było to takie naciąganie tego prawa, że jak jakoś, nie wiem, jakbym ja takie coś robił, to pewnie bym się liczył z tym, że mogą być jakieś konsekwencje. Tak mi się wydaje, dlatego tego na przykład nie robiłem. Bo mimo tego, że Oj Wojtek się tłumaczy tutaj, że te e-booki, które sprzedawał, były wartościowe i to chodziło o sprzedaż tego e-booka i do e-booka dostawało się los.
Zarzutem jest w mediach często, który się przewija, że e-booki były bezwartościowe. To też ci, którzy brali udział w moich akcjach, wiedzą, że nie można wrzucać moich e-booków do tego, do, do, do zdjęcia z Instagrama i dwóch zdań.
Podstawowym zarzutem prokuratury jest to, że wydawnictwo płaciło za niski podatek. Za niski, bo ich zdaniem e-booki były tak bezwartościowe, że praktycznie nie istniały. Nie wiem, nie czytałem e-booków innych influencerów, ale patrząc na ich content, to śmiem twierdzić, że mogłyby mi się nie spodobać. Tylko że jak patrzę na ich content, to on mi się tak samo nie podoba, a wielu ludziom się to podoba. Po prostu dążę do tego, że wartościowość nie jest czymś, co możemy tak obiektywnie stwierdzić. Ale skoro są influencerki, które sprzedają wodę z wanny albo swoje paznokcie, no to śmiem twierdzić, że ponad sto stron tego, jak tworzyć treści do internetu i godzinny film z Maroko też mógł się komuś spodobać. To trochę tak, jakbym namalował obraz, ale ktoś powiedział, że jest tak paskudny, że nie mam prawa go legalnie nazywać obrazem. Albo jakbym wydał piosenkę, ale ZAiKS powiedział, że nie wypłaci mi za nią pieniędzy, bo ich zdaniem jest asłuchalna i nie da się tego słuchać. I ja naprawdę starałem się przy tych e-bookach i był to filar moich akcji. Nie mówię tego dzisiaj, bo pali mi się dupa, a mówiłem tak od samego początku.
No i dał przykłady tego, gdzie faktycznie nieraz mówił, że no, tu chodzi o to, żebyście, wiecie, że większość ludzi i tak nie wygra, więc jak już nie wygrasz tego losu, to żeby był do tego e-book jakiś fajny, wartościowy, że jakieś akcje do, dookoła tego robił. Jak najbardziej zgadzam się z tym, tylko to nie o to chodziło, że jakby, kurde, no nie wiem, no to jest taki właśnie naginanie tego prawa, no przynajmniej no ja jako nieprawnik tak to widzę, jako widz, który jakby patrzy na to wszystko, że okej, można robić loterię, żeby promować swój produkt. Tylko tu nie chodziło o promowanie tych całych e-booków, co ci wszyscy youtuberzy robili, no jakby oni mogą teraz tak wmawiać, bo wiadomo, że to jest linia obrony, ale jakby każdy widzi, nie? Że ka- każdy widzi jedno i wie, że chodziło o zarobek, robienie loterii yy, i jakąś tam zabawę i tak dalej, no, że prawnie oni nie powinni ogólnie iść siedzieć, no bo faktycznie było to wszystko jakby czarno na białym, że jest to promocja e-booków i oni bardzo pre- przestrzegali, żeby nie zachęcać, żeby Że nie mówić, że kupujesz losy, tylko kupujesz te e-booki, że jakby te briefy mieli, żeby prawnie było wszystko okej, więc prawnie wszystko było okej. Ale nadal to było naciąganie prawa, no i to wyszło jak wyszło. Ja, ja już chyba nawet na X-ie pisałem, że ja mam nadzieję, że naprawdę OJWOJTEK nie dostanie żadnych konsekwencji mimo wszystko. <laughs> Że on, no, jako jeden z nielicznych te e-booki naprawdę jego miały taką mocną treść, nie? Że faktycznie się postarał i nie chciał widza robić po prostu na loterię koniec kropka, tylko dać mu dodatkowo e, fajną rzecz do tego losu. Ale ogólnie dość przerażająca wizja, bo on dosłownie był w Chinach i zablokowano mu wszystkie konta, nie? Wbili mu tam do księgowej, zablokowali wszystkie konta, jakby jak to w ogóle... W... Nie, no, takie przerażające trochę.
Wyzwanie rzuciło mi Ministerstwo Sprawiedliwości, blokując wszystkie moje konta pod zarzutem udziału w grupie przestępczej. A to wszystko dlatego, że wydałem e-booka i zrobiłem loterię z firmą, która być może źle rozliczyła swój podatek. Być może, bo na każdą taką akcję mieli pozwolenie od państwa.
Dla, dla mnie to jest ogólnie tak nielogiczne, patrząc tak totalnie obiektywnie, że co? Że jakaś firma organizowała, bo to, bo to oficjalnie jakby oni nie organizowali, że influencerzy, tylko jakaś firma organizowała loterię, gdzie sprzedają e-booka i dodatkowo dostają losy. Tak? No i ta firma powiedzmy, że źle się rozliczała podatkowo, ale ci influencerzy jakby wystawiali fakturę tej firmie, więc co, co, co ma jedno do drugiego? Nie wiem, dlaczego aresztowali tych influencerów w sumie. No i też mogliśmy się dowiedzieć, że gdyby wrócił e, OJWOJTEK do Polski, to zostałby aresztowany od razu, bo zamiast na przykład umówić się z nim na jakieś spotkanie, bo on był jakby chętny, rozmawiać z prokuratorem i tak dalej, to oni tylko dopytywali, kiedy on wraca i na jakim lotnisku. <laughs>
Gdyby ode mnie to zależało, to kolejnego dnia wróciłbym do Polski.
Człowiek się stara, mimo że podcinają mi skrzydła, to chce wrócić i porozmawiać, to jednak prokuratura nie chce ze mną rozmawiać. Nie chce się umówić na spotkanie. Ale pyta, kiedy będę lądował, o jakiej godzinie, na jakim lotnisku i kiedy wjadę do Polski. Bo po co się normalnie umówić na spotkanie, nie tracić pieniędzy i czasu funkcjonariuszy i operatora kamery zapewne, jak można zrobić sobie z tego show? Niesamowite. Nie chcą się ze mną spotkać, chcą mnie zatrzymać. Nie chcą, żebym dobrowolnie przyjechał, <laughs> tylko musi być cała ta akcja, cała ta szopka. Przecież to, to widać, o co w tym wszystkim chodzi.
No naprawdę, takie niepotrzebne show. Oni jakby trochę mieli, mieli taką wędkę, że okej, ewidentnie oni robią coś źle, weźmy, zróbmy wielki, wielką pokazówkę. I teraz tak to się ciągnie, ile to już się ciągnie? No gdyby to było tak ważne i taka grupa przestępcza, to chyba by już jakieś wyroki były, nie? A teraz to chyba nawet nie ma żadnych oskarżeń z tego, co kojarzę. I nie dziwię się, nie dziwię się, że takie akcje na przykład spowodowały, bo też była narracja OJWOJTKA tutaj przekazana, jego uczucia, że stracił wiarę w państwo polskie. Bo wiecie, w takich sytuacjach raczej się spodziewamy na przykład zero-jedynkowych rzeczy, że okej, źle oni robili, ale nasza wina, bo nie wiem, źle przepisy były zrobione, zrobimy bardziej poprawne przepisy, żeby już tak nikt nie robił, nie wolno, nie wolno. A tak to jest taka niezręczna trochę sytuacja. Ciekawe, jak to wszystko się rozwinie, bo OJWOJTEK raczej, no, pokazał na końcu, że on dalej nie wie w sumie, co teraz.
<laughs> Że nic nadal nie jest jasne. Fajnie, że powrócił i powrócił z bardzo mocnym filmem, naprawdę wam go polecam ogólnie w całości. Podobał mi się, ta cała seria ogólnie się zapowiada fajnie. Zobaczymy, co z tego będzie, zobaczymy też, co w końcu wyjdzie z tymi, jakby, no, z tą całą akcją loteryjną, jakby oni będą skazani, czy nie? <laughs> A wy zostawcie lajka, zostawcie suba, widzimy się jutro i na razie.